Cześć kochani, tu Agnieszka. Robimy dzisiaj, słuchajcie, mierzymy z H&M, jesienna kolekcja H&M-a i tak jak zawsze pokażę Wam po prostu, co zamówiłam, pomierzymy, wydawajcie znać, co Wam się podoba, co według Was powinnam zostawić, a co powinnam oddać. Tak, myślę, że ten film zobaczycie jutro. Uwielbiam nagrywać. Powiem Wam, że co by się nie działo w moim życiu, to jak siądę przed kamerą, to po prostu odpoczywam. <laughs> Taka prawda. I tak, mam tutaj kilka zamówień, słuchajcie, z H&M-a. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć zamówień. Może nie jest tych rzeczy strasznie dużo, bo to nie jest tak, że 5 zamówień i w każdym było po 10 rzeczy, wiadomo. Ale trochę tego jest, także zaczynamy. Jeżeli jesteście ciekawi, zostańcie ze mną, oglądajcie dalej, zostawcie kciuka w górę, jeżeli film będzie się Wam podobał i możecie również śledzić mnie na Instagramie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zacznę od dodatku i pokażę Wam torebkę, którą miałam na wishliście i którą ja nawet kiedyś zamówiłam z 20% zniżką, ale stwierdziłam, że jest za droga i jak była ostatnio po 64 zł i miałam jeszcze kupon na 10 zł, to sobie ją zamówiłam. Ta torebka taka słomkowa, taka niewielka. Pokażę Wam może w ten sposób w moich dresikach tutaj. Taka na lato. Strasznie się ucieszyłam, jak zobaczyłam, że ona jest przeceniona tak mocno i stwierdziłam, że no to zdecydowanie biorę. Co prawda, ona jest na krótkim, nieodpinanym pasku, ale ja tak nie za bardzo lubię tak nosić, ale ja mam takie łańcuszki czy paski, które mogę spokojnie do niej przypiąć w ten sposób, wiecie, włożyć ten pasek do środka i mieć tutaj jakiś dłuższy i sobie ją nosić, także bardzo się cieszę. Jeżeli chodzi o skład, to to jest chyba papier z tego, co kojarzę, albo jakiś, no bo to nie jest słomka prawdziwa, wiadomo, czekajcie, już patrzymy. Jest to 100% paper, tak, czyli 100% papieru po prostu. A jeżeli chodzi o to wnętrze, ten materiał, tutaj wyściółkę, to jest to poliester. To Wam chciałam pokazać na początek. Druga rzecz, żeby Was nie ominęła, to pokażę Wam coś, czego nie kupujcie absolutnie. Kupiłam dwie pary dresów z H&M-a i pokażę Wam, jak wyglądają po trzech praniach jedne z nich. Tak. Mam nadzieję, że to dobrze widzicie. Tak, one są zmechacone po trzech praniach i założeniach. Także dresy za 59 zł, ja je Wam podlinkuję, ale naprawdę nie kupujcie ich, bo to jest takie dziadostwo, że masakra. W życiu bym się nie spodziewała, jeszcze mi się tak nigdy ze spodniami dresowymi nie stało, żeby się tak chamsko to zmechaciło. Słuchajcie, mam na sobie dresy z C&A, które już nawet są sprane, takie różowe, w ogóle nie są zmechacone i one mają w składzie bawełnę, tam chyba z 70 czy 80 i 20 poliester, te mają 60 bawełny, 40 poliestru, o ile dobrze pamiętam. I to jest jakaś, no po prostu totalna przepaść. Jeżeli chodzi o dresy, to z C&A I tak, z C&A, zdecydowanie z C&A i zamówiłam sobie dwie pary też z C&A, ale to przy innej okazji Wam pokażę. No i z tamtymi się nic nie dzieje. Never ever again po prostu dresy, czy tam joggery takie z H&M-a. Never ever again po prostu. Dobra, i przechodzimy do kolejnej rzeczy i to już jest fajne. Części z tych rzeczy nie mierzyłam w ogóle, a część sobie zmierzyłam i tu akurat mam coś, co zmierzyłam i jest to futrzak. Jest to futrzak, look at that, look at this właściwie. Fioletowy futrzak, nie bardzo długi, ale ten kolor, słuchajcie, jak zobaczyłam, jak go dodali na stronie, to stwierdziłam, no błagam, of course, że muszę go zamówić i zobaczymy, czy będzie fajny. On jest taki lekko błyszczący, jak widzicie, ale teraz mam mocną lampę też dosyć, w sensie, no zawsze nagrywam z lampami, więc ten błysk jest bardziej intensywny niż w realu, może w ten sposób. I mam tutaj rozmiar M. Jeżeli chodzi o cenę... Aha, tutaj nie ma ceny, bo jak na online zamawiacie, to nie ma ceny. No to ja mam po prostu rozmiar M. Jeżeli chodzi o skład, no to to będzie futrzak syntetyczny, no bo zwykle tak jest, słuchajcie. I już patrzymy. Z wierzchu 100% poliester, podszewka 100% poliester. No, szczerze wolę 100% poliestru niż prawdziwe futro. Może tak, niż prawdziwego futrzaka. Także taki, no to teraz go zakładam w takim razie i zobaczymy, jak wygląda. Ja jestem na 99,9999 za tym, żeby go zostawić. <laughs> Oczywiście mi się bardzo podoba, ale ciekawa jestem waszego zdania, dajcie znać. Zakładamy. I ten futrzaczek prezentuje się tak. Uśmiech na mojej twarzy. Wszystko, wszystko mówi ten uśmiech na mojej twarzy. No podoba mi się, słuchajcie, ma bardzo fajny, mięsisty kołnierz. On jest zapinany na dwa zatrzaski tutaj, w ten sposób, więc też spoko całkiem to wygląda. On jest, powiedziałabym, że jest dosyć cienki, ale taki właśnie mimo wszystko mięsisty. Tak Wam jeszcze pokażę, może czekajcie, zrobimy tak, ściągnęłam spinkę z włosów, a powinnam zostawić. Wygląda w ten sposób. No nie wiem, podoba mi się bardzo. Czekajcie, teraz zrobimy podjazd tutaj, o tak, żeby Wam pokazać bardziej z bliska, żeby lampa nie prześwietlała. Taki jest. Rękawy są znowu takiej długości. No całkiem fajny, długość też jest fajna, bo jest taki za pupę, trochę za pupę, do połowy uda prawie, że powiedziałabym. No może nie aż, ale taki dość długi. Także taki fajny, przyjemny. No ja jestem na tak, tak jak już wcześniej powiedziałam. Napiszcie mi, co wy sądzicie. I jeszcze jedna rzecz, którą już mierzyłam, którą sobie myślę, że też raczej zostawię, bo to jest zamówienie w przeciągu ostatniego chyba miesiąca, te zamówienia różne.
To jest, udało mi się dopaść. Ja mam ten sweter w wersji takiego jasnego beżu. Ten kardigan z taki, wiecie, bardzo mięsisty kardigan z warkoczami tutaj, z frędzlami takimi też swetrowymi, włóczkowymi. I to jest rzecz, którą strasznie ciężko było dopaść, bo on się bardzo szybko wyprzedał, no ale jakoś mi się udało. On jest czarny, on zdaje się jest syntetyczny, 50% recycled polyester. Ja mam go w rozmiarze M i on jest w ogóle zapinany z przodu na 3 guziczki takie. Tamten lubię bardzo, więc stwierdziłam, że kurczę, czarny też by siadł, więc sobie zamówiłam. Poliester 45, akryl, przepraszam, poliester 50, 45, akryl 5% wełny, więc jest to syntetyk i ja sobie zdaję sprawę, że może być różnie, ale no nie wiem, bardzo, bardzo fajnie się w tamtym czułam, a stwierdziłam, że w czerni w sumie nigdy takiej rzeczy nie miałam, a to jest taki trochę mój vibe, to jest taki trochę agnieszkowe, nie? Takie te frędzle, takie właśnie jakieś mięsiste swetry i tak dalej, więc stwierdziłam, że dobra, zamawiam, jak tylko zobaczyłam, że jest na mojej wishliście i że jest dostępny. Także zakładam i piszcie, co sądzicie. Okej, zobaczymy, czy tutaj jest. Okej, dobra, widzicie mnie? Nic nie muszę przesuwać. Teraz ten kardigan. Taki jest. On jest taki dosyć masywny i rozbudowujący górę sylwetki, więc popatrzcie, ja z mojej sylwetki kolumny zrobiłam sobie lizaka w tym momencie, więc tu jestem większa, a na dole węższa. Ale w sumie nie przeszkadza mi to. Czuję się jak kruk trochę, <laughs> jak taki kruk. Tak wygląda. Mamy obniżoną właśnie taką linię ramion, która tutaj się frędzluje dookoła. No i dosyć szerokie rękawy, właśnie te frędzle tutaj wszędzie przechodzą. On dosyć poszerza też w ramionach, to umówmy się, i generalnie dodaje masywności, bo jeżeli mamy do czynienia z takimi zdobieniami mocnymi, warkoczami na swetrach i tak dalej, to to zawsze doda nam troszeczkę więcej, sprawi, że będzie nas więcej po prostu niż jest. Tak wygląda z boku. Długość, jak widzicie, jest taka dosyć krótka też, nie? Taki. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć o nim? Aha, no mogę go zapiąć i pokazać, jak wygląda zapięty. Szczerze to on mi się bardziej odpięty podoba, wiecie? Bo jak zapinam go, to widzicie, jaki on jest sylwetkowo? Jest właśnie taki mocno zwężający się na dole. Jakby to było takie, to co innego, ale on się tak troszeczkę... O, teraz nie, jak tak naciągnęłam. Ale widzicie, tak wygląda, jak jest zapięty po prostu. Także dla mnie to jest jednak kardigan w jasnym kolorze, jeszcze to tak, ta sylwetka nie jest tak wyraźnie wycięta, ale tutaj w tym ciemniejszym to jednak zdecydowanie wolę go po prostu jak jest rozpięty, bo tutaj się troszeczkę szerzej robi i ta sylwetka nie wygląda aż tak dziwnie, wiecie, odwrócony trójkąt. Także taki sweterek. Napiszcie mi, co Wy sądzicie i czy Wam się podoba. A teraz przechodzimy już, uwaga, do zamówienia, do dwóch zamówień właściwie, bo ja je tutaj włożyłam. Czekajcie. Nie, jednak muszę to dać na podłogę.
I to jest kolejne zamówienie. Sztruksy. <laughs> Zamówiłam sobie sztruksy fioletowe. <laughs> Jakoś od kilku lat praktycznie bardzo lubię fioletowy kolor. Polubiłam się po prostu z fioletem. W sensie czuję, że to ma taką moją wibrację. Fiolet to jest moja wibracja. Zieleń miała moją wibrację przez większość mojego życia, ale teraz jakoś bardziej bezpiecznie się czuję w fioletowych kolorach, słuchajcie. I to są spodnie white, czyli z szeroką nogawką, taki drobny sztruks właśnie w fiolecie. Z tyłu wyglądają w ten sposób i z przodu tak. Ja je mam, to jest high waist white divided, ja je mam w rozmiarze 38. One chyba normalnie kosztują 119 zł, ale ja znowu jakiś tam kupon wykorzystałam. Natomiast jeżeli chodzi o skład, to już Wam powiem. 98 bawełny, 2% elastanu. No więc tutaj już mamy fajny, naturalny skład i powiem tak, one są lekko, może nie za ciasne, ale ciasne w pasie, znaczy nie są ciasne, no właśnie, jak to ująć najlepiej? Nie są za luźne, nie są za ciasne, nie są idealnie dopasowane, mogłyby być dosłownie centymetr większe w obwodzie, o tak, <laughs> tak to ujmę. Ale to są sztruksy, więc sztruksy się rozciągają, ja już je mierzyłam, mi się bardzo podobają, także zakładam teraz dla Was i Wy mi powiecie, co sądzicie. Kurczę, no fajne są, kolor mają świetny, podoba mi się po prostu, jak w nich wyglądam, także mierzymy. Sztruksiki, sztruksiki, słuchajcie, na górę założyłam też sweter z H&M-a, też z tej kolekcji, tylko on też jest przez większość czasu też wyprzedany i one się prezentują tak, tak wyglądają u góry. Widzicie, są takie przylegające, ale to jest sztruks. Sztruks się rozciąga i ja to wiem, tak jakby mam <laughs> życiowe doświadczenie dosyć duże ze sztruksami, więc wiem, że po prostu po pochodzeniu na przykład godzinę w nich one będą dużo luźniejsze tutaj u góry. Mają szerokie nogawki, widzicie, długość jest fajna, bo ja mam 1,70 m i one są takie idealne, totalnie idealne, jeżeli chodzi o długość. Z tyłu wyglądają tak. Podoba mi się to, że są obcisłe na pupie, że nie są takie, wiecie, jakieś dziwnie się zwijające, tylko są w miarę obcisłe i dopiero ta szerokość się tutaj pojawia na udach. Także takie, no dosyć ciekawe moim zdaniem i też takie właśnie zestawienie, jak mamy u góry jakieś takie coś bardziej spokojne, tutaj właśnie te sztruksy i do tego na przykład ciemniejsze buty, to by było całkiem fajne. Nie wiem, dobrze się w nich czuję po prostu, jakoś tak są ze mną zgrane, co się rzadko u mnie zdarza przy sztruksach. Mam jedne takie, zresztą bardzo podobny fason ze Stradivariusa, takie zielone, które kupiłam w tamtym roku i zresztą kojarzycie, że ja często różne sztruksy mierzę, sprawdzam i tak dalej i jakoś tak nigdy, nigdy się z nimi nie dogaduję, a te wydaje mi się, że są całkiem fajne, także napiszcie mi, co sądzicie. Ja jestem za tym, żeby je zostawić i nawet w takim zestawieniu prościutkim, które teraz zrobiłam, nosić. Idziemy dalej. A teraz przechodzimy już do rzeczy, których jeszcze nie mierzyłam i są jeszcze totalnie zapakowane w workach. I mam na przykład sukienkę swetrową.
Czarną, beżowe paski, czy tam białe, zaraz zobaczymy. Tak, taka sukienka, muszę się jej przyjrzeć, bo wiecie, tamte rzeczy już sobie pooglądałam, a tego jeszcze nie. Jest mechatogenna, tak mi się wydaje. Dość. No dobra, pokażę Wam tak. Taka z golfem, to jest właściwie z taką stójką, ale już widzę, popatrzcie. Na samym właśnie, na samej tej krawędzi już takie lekkie przymechaconka są. Mamy, o, myślałam, że rękawy będą szersze. Mamy takie rękawy w paski, ona jest prążkowana, ta sukienka i właśnie jeszcze dodatkowo w paski. Średnio mi się podoba. Jest też taka trochę śliska i tu jest w ogóle, patrzcie, rozwalona z tego co widzę. To nie jest problem, bo to można zaszyć, jakby była jakaś super, ale no. Rozmiar M, natomiast jeżeli chodzi o skład, to tutaj z tego co pamiętam, jak patrzyłam, to też nie było jakoś super, hipernaturalnie, o ile w ogóle. 37 akryl, 50 poliester, 10 poliamid, 3 wełna. No to musiałaby na mnie jakoś super, naprawdę pięknie, wspaniale leżeć, żebym ją chciała zostawić. I wydaje mi się, że może też rozmiar być trochę mniej luźny niż bym chciała. Ale taka kiecka, załóżmy i zobaczmy. Dobra, słuchajcie, teraz ta sukienka. I powiem Wam, że ona, kurczę, zaskoczyła mnie pozytywnie, ta sukienka. Fajna jest, nic nie podkreśla, nie jest za wąska, wydaje mi się. Fajna jest, długość też jest przyjemna. Taka przed kolano. Jedyne co to ten skład tutaj trochę kiepści wszystko, nie? Ale ogólnie, popatrzcie, fasonowo jest przyjemna. Myślałam, że te rękawy będą jakieś takie bardziej obcisłe, a nie są. No i co sądzicie? <laughs> Teraz jestem bardzo ciekawa. W sensie, wydaje mi się, że sobie jej nie zostawię raczej, bo tak jak Wam powiedziałam, ona sprawia wrażenie trochę na mnie mechatogenne. To, że sprawia na mnie takie wrażenie, to nie znaczy, że tak jest, słuchajcie, bo ten sweter, który widzicie na mnie z Zary, jak pokazuję, wyciągam rzeczy i pokazuję, on sprawiał wrażenie bardzo mechatogenne, a co się okazało później, to jak go prałam, to tak jakby on jest taki puszysty, miał takie włoski, one się po prostu trochę tak jakby zbiły w taki sposób, że są mniej puszyste, ale nie jest ani właśnie zmechacony, ani nic, więc to są takie moje przypuszczenia. To nie jest tak, że to jest pewnik, jak ja powiem, że jest mechatogenne, to na pewno się zmechaci, ale tak mi się wydaje, po prostu. Na tyle, ile mogę powiedzieć, tak trzymając tą rzecz w dłoni i widząc ją tak, wiecie, blisko, nie tak jak wy przez kamerę, przez film. Także taka sukienka wizualnie bardzo mi się podoba, fajna jest, robi mi się w niej trochę gorąco, więc teraz ją ściągam, a wy mi dajcie znać, co sądzicie. Czy jest spoko według Was, czy not? Czy hot, czy not? O, hot czy not? Co do butów opowiem Wam w haulu zakupowym o nich, nie będę teraz tutaj, wiecie, się rozgadywać o butach. Także piszcie, co sądzicie i idziemy dalej. Kolejna rzecz, którą mam, to jest sweter. Spodobał mi się pod względem składu, bo tutaj mamy bawełnę, ale też na stronie kolor fajnie wyglądał.
I już, no nie, chyba. Nie wiem. Taki męczący? Czy nie męczący? Co sądzicie? Nie wiem. Chyba męczący. Nie? <laughs> Coś się zastanawiam. Rozmiar M. I to jest taki nie crop, ale myślę, że do talii sweter również prążkowany. Taki. Tutaj mamy troszkę szersze rękawy, chociaż kurczę, jest w nim co... W sensie podoba mi się ten kolor sam w sobie, ale nie do końca wydaje mi się, że bym się w nim dobrze czuła. No nie wiem, muszę go zmierzyć oczywiście, żeby się dowiedzieć tak naprawdę. 60% bawełny, 40% akryl, więc uznajmy, że prawie pół na pół. I mamy tutaj, czekajcie, schowam, taką górę, widzicie, taki mały dekolt właśnie. Wydaje mi się, że on może szmatowato bardzo wyglądać po praniu, ale nie wiem. Dobra, zakładamy. Teraz pora na ten sweter i fasonowo powiem Wam, że jest fajnym według mnie. Trochę poszerza tutaj, bo tutaj ma obniżoną linię ramion i troszkę tutaj szwy odstają. Tak lekko poszerza. Rękawy są, popatrzcie, dosyć długie. No i znowu robi mi z sylwetki taki odwrócony trochę, nie? Trójkąt. Ale tak jakby nie przeszkadza mi to jakoś wyjątkowo. Z boku wygląda w ten sposób, a z tyłu tak, więc długość też jest taka, czekajcie, bo tam mam lustro, taka przed pupę, nie? Do kości biodrowych załóżmy, tutaj mam. Tak wygląda. Nie jestem nim zachwycona, wiecie? Nie jestem nim tak podniecona jak tym futrzakiem na przykład i tym kardiganem, który też mi zaburza sylwetkę, ale tam jakoś to ma to taką, nie wiem, nonszalancję. A tutaj mam wrażenie, że jest taki troszeczkę zazwyklaczkowy. Fajny jest ten kolor. Tak naprawdę kolor, jak teraz założyłam, to mi się podoba, ładnie wygląda. Ale nic szczególnego chyba, nie? Dajcie znać, co sądzicie. A, no jeszcze mam drugi sweter, słuchajcie, ten sam, więc tylko Wam go tak tutaj pokażę. Ten sam, tylko że w takim bardziej pomarańczowym kolorze. W takim kolorze, który lubię po prostu bardzo. To jest ten sam rozmiar, skład jest taki sam. Wiecie, zawiesiłam się. Jest ten kolor taki fajnie rozświetlający, nie? Ten mi się kolor bardziej podoba. Wy już wiecie, jak wyglądał ten niebieski na mnie, ja jeszcze pojęcia bladego nie mam. Ten jakoś tak potencjalnie bardziej mi się podoba. One nie są jakoś hiperdrogie te swetry. Nie wiem. Dobra, jako że to jest to samo, to tutaj nie będę machać nim, tylko załóżmy i zobaczmy. Kurczę, wiecie co? O dziwo w tym kolorze... <laughs> Brzuch mi wystaje, okej. O dziwo w tym kolorze... On nie pasuje do tego, co mam na dole, do tych spodni z ekoskóry z Pull&Beara, ale jakoś tak...
Mam wrażenie, że lepiej się czuję. Chociaż to jest mniej moja kolorystyka, bo dla mnie zdecydowanie niebieskie kolory są bardziej odpowiednie. Ale jakoś tak lżej, nie? Tamten kolor rzeczywiście był ciężki. No i ciekawa jestem, który Wam się bardziej podoba, jeżeli chodzi o kolor. Pokażę Wam ten jeszcze z różnych stron. No to jest ten sam fason, więc tu też nie będziemy, wiecie, rozgadywać się jakoś strasznie. Rękawki są takie szersze, dłuższe. Nie wiem, jakoś mam wrażenie, że w tym czuję się lepiej. Znowu chyba nie jest to rzecz, której jakoś tak wyjątkowo pragnę. Ale jest taka do zastanowienia się, także doradzajcie. I ostatnia rzecz to są spodnie. <laughs> Jeszcze jedne fioletowe spodnie, słuchajcie. Tamte zmierzyłam, tych jeszcze nie. No właśnie, ale tamte już potencjalnie chcę zostawić. Ale mam tutaj jeszcze fason Loose Mom Fit High Waist Ankle Length, czyli i to jest rozmiar 38, czyli mam fity po prostu. I jeżeli chodzi, aha, tu jest tylko rozmiar, ceny znowu Wam nie mogę podać, ale macie linki w opisie, to tam sobie kliknijcie i będziecie wiedzieć, bo ja nie pamiętam po prostu wszystkich tych cen. Wydaje mi się, że one kosztują 80 zł, ale nie jestem pewna. 98% bawełna, 2% elastan. I jakże te spodnie się prezentieren, zobaczymy. Jak widzicie, są zapinane tutaj na zamek, nogawki dosyć szerokie w udach i takie zwężające się. Fajny materiał, w sensie materiał jest taki mięciutki, wygląda jak denim, ale taki bardzo miękki, przyjemny. Kieszenie wydają się całkiem zgrabne. No nie wiem, wydaje mi się, że mogą być też spoko, chociaż ja już, wiecie, jestem w tamtych trochę zakochana, więc nie wiem, czy będę obiektywna, ale jakby co, to wy bądźcie i napiszcie mi, które bardziej Wam się podobają, czy te sztruksowe, czy te. Mierzymy. Wybaczcie, że ja tak dzisiaj boso i w ogóle paznokcie u stóp nie <laughs> pomalowane, ale jakoś tak nie chce mi się butów zakładać, bo i tak mi jest gorąco, jak coś założę jeszcze na stopy, a podłoga taka przyjemnie chłodna, wiecie o co chodzi. Dobra, słuchajcie, chyba mi głowę ucinało, ale jakby mi ucinało, to też się tym nie przejmujcie, przeżyjemy jakoś. Te drugie spodnie fioletowe wyglądają tak. One są luźniejsze już w pasie. Z boku prezentują się w ten sposób, a z tyłu tak. I nie podobają mi się, powiem Wam. No to są takie typowe mom jeans, że taka pupa mam <laughs> po prostu się robi. Nie do końca mi się podobają, trochę za bardzo. Dla mnie, ja lubię takie slim mom na przykład fasony, gdzie te nogawki owszem są troszkę szersze, nie są przylegające, ale nie aż tak. Nie robią się aż takie marchewy, nie? Nie zwęża się to aż tak bardzo. W tamtych się lepiej czuję, zdecydowanie, niż w tych. No, to mi się nie podoba, że ta pupa przechodzi tak w ten sposób tutaj i w taką marchewę i się zwęża. Także nie czuję się w nich, w sensie one są bardzo wygodne, to muszę Wam powiedzieć, że są mega hiper wygodne, ale nie czuję się w nich tak sobą do końca, więc myślę, że sobie Odpuszczę te spodnie, że nad tamtymi się zastanowię jeszcze, a te sobie odpuszczę. No i co sądzicie o dzisiejszych rzeczach? Bardzo jestem ciekawa, no bo oczywiście torebka, jak dla mnie super, futrzak super, te sztruksy i sweter, ten czarny kardigan też mi się podobają, sukienka też na mnie zrobiła fajne wrażenie. Najmniej mi się podobają te swetry i to tak naprawdę z tego wszystkiego. Więc ciekawa jestem, czy się ze mną zgadzacie, czy coś Wam na przykład się nie podoba z tych rzeczy, które mi się podobają, albo podoba z tych rzeczy, które mi się nie <laughs> podobają. Trochę zamieszałam. Także dajcie koniecznie znać w komentarzach, tak jak mówiłam, jak coś, to linki będziecie mieć w opisie. Ja mogę spróbować podlinkować ten sweter, jeżeli mi się uda, bo mam go w zakupach na stronie, więc link do niego będę miała, tylko nie wiem, czy będzie dostępny. To jest z moherem taki fajny sweter. Także mam nadzieję, że fajnie się ze mną bawiliście. Jeżeli tak, zostawiajcie kciuka w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!